Witam was bardzo serdecznie w mojej nowej serii. Zagrajmy w Uncharted dwa Pośród Złodziei Remaster. No i co? Tym razem druga część Uncharted, nie czwarta ani piąta. Myślę, że taka odświeżona wersja tej gry wam się spodoba. Wcielamy się oczywiście jakby Nathana Drake'a oczywiście. No jakby inaczej. Więc rozpocznijmy sobie nową grę. Czy w nowej grze zachować dodatkowe skarby z czytanej gry? Nie. Zagramy na normalnym. Dobra. Lecimy. Jeśli nie miał, nie zauważy.
O, co się dzieje? A, a, to, to moja krew. Moja krew to mnóstwo mojej krwi. O Boże.
Niedobrze. O kurde. Ło. Wow. Czekajcie chwilę, muszę coś zobaczyć. A nie, nie mogę teraz tego. Aj. A jeszcze jedna rzecz. Co, dobra. Rozdział pierwszy. Młody kowadło. <clears throat> O nie. Nie, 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 nie. Wow.
Nie jest dobrze. Dobra, Nate, dasz radę. Wierzę w ciebie. <clears throat> Wow. No, trochę w niefajnym położeniu jesteśmy Nathanem Drake'em. Nie! Nie! Wow! Tylko spokojnie. Nate, dasz radę. Dobra. Teraz trzeba tu skoczyć. Wow! Tego nie, nie przewidziałem tego. <clears throat> Oho. Niedobrze. Niedobrze. Dobra. Wow. Dawaj, wchodź. Czekajcie, ja muszę te dźwięki, kurde. Dźwięk, poziom głośności. Muzyka, damy sobie na tu. Mowa też na tu. Film. Wszystko dam na połowę. Czekajcie, tam było wyjście audio jeszcze. Słuchawki przestrzenne. siedem jeden stereo. Dobra, jest dobrze. <clears throat> Dawaj, Nate! Szybko biegnij! Biegnij! Biegnij, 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 biegnij! Skacz! Dobrze. Dobrze, nie! Nate, dawaj, dawaj. Dawaj! Znowu się przenosimy do przyszłości.
Postawisz mi drinka, marynarzu?
Harry Flynn?
Hehej!
Hej! Cholera, co tutaj robisz?
Szukam ciebie, kolego.
O, to pochlebstwo, czy mam się martwić?
Może to i to. Chodź tu. Mam dla nas robotę.
Serio?
Klient wypłaci nam całkiem sporą sumkę, jeśli zdobędziemy dla niego pewien przedmiot.
Dobra, słucham.
Ale to ci się nie spodoba.
O nie, nie, chyba zwariowałeś.
Tak, Drake, posłuchaj mnie przez chwilę.
Flynn, Flynn, obaj wiemy, że dwoje ludzi zginęło, próbując coś stamtąd wydostać.
Ale jednemu się udało.
Tak, ledwie.
Bez ciebie tego nie zrobię, Drake. Tylko ty to potrafisz i wiesz lepiej niż ktokolwiek, że to robota dla dwóch.
Nie, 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 nie. Właściwie dla trzech.
Dobra, o wilku mowa właśnie tu idzie.
Chloe Fraser.
Nate Drake. Nathan Drake.
Witaj, Harry.
Chloe należy do najlepszych kierowców w branży. Zatroszczy się o nas.
Na pewno.
Dobra, słuchajcie. Wszystko dokładnie przemyślałem. Wejdziemy kanałami.
Póki co jest świetnie.
W ten sposób znajdziemy się na dziedzińcu. Stamtąd wejdziemy na mur, przebiegniemy po dachach i zejdziemy do sali wystawowej. I jesteśmy w domu. Pewnie zapytacie, co jest warte takiego zachodu, co?
Nie pytałem o to, ale powiedz. To wszystko? Lampa naftowa?
Tak.
<laughs> Jest bezwartościowa.
Mm.
Nic nie rozumiem.
No właśnie, my też nie. Dlatego cię szukaliśmy, Nate.
Cóż, zdaje się, że pracujecie dla jakiegoś czubka, jakiegoś kolekcjonera mającego za dużo czasu i pieniędzy, a tak przy okazji to... to jest nic nie warte.
Jest coś jeszcze. Jak twoja trzynastowieczna łacina, stary?
Skąd to masz?
Powiedzmy, że pożyczyłem to z akt czubka.
W Trebizond napadli nas złodzieje. Ojciec, Maffeo i ja zostaliśmy obrabowani z naszych największych skarbów. Przecież to napisał Marco Polo.
Tak, wiesz, tyle to i nam udało się już ustalić.
Niestety cała reszta to bzdury.
Ej, chwila. By nie wpadło w niepowołane ręce, ukryłem moje wielkie cierpienie w najmniej prawdopodobnym miejscu. Światło wielkiego Chana kryje w sobie los trzynastu.
Widzisz, co mam na myśli, to bełkot.
Słyszysz? On mówi o zaginionej flocie.
Ta.
Halo, może mi to ktoś wyjaśnić?
Marco Polo opuścił Chiny z sześciuset pasażerami i czternastoma okrętami załadowanymi skarbami Kublai Chana. Półtora roku później przybył do Persji tylko z jednym okrętem i zaledwie osiemnastoma pasażerami. Zapisywał każdy szczegół podróży, ale nigdy nie powiedział, co się stało z okrętami i pasażerami.
Więc gdzieś tam jest trzynaście okrętów wyładowanych cesarskim skarbem czekających na swego znalazcę.
Tak, i tego szuka wasz klient.
Spójrzcie na tę lampę. Jest pokryta mongolskim pismem. To musiał być podarunek od Kublai Chana.
Światło wielkiego Kana kryje los trzynastu.
Marco Polo ukrył coś w lampie. Coś, co wskazuje położenie zaginionej floty.
Więc wykiwamy go, prawda?
To oczywiste.
No to oczywiste.
Wchodzisz w to?
A co mi to? Cóż mogłoby pójść źle?
To przenosimy się do przyszłości. Nie, najwidoczniej. A tutaj coś mi mrugło. Żeby to skarb był. <clears throat> Chyba to tak. Mamy pierwszy skarb. Posążek gniewnego bóstwa. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Oho. O nie, to drzewo. Wow. Dobra, przeszliśmy. Jakoś. Udało się. Dobra, na razie jest dobrze. Znaczy dobrze, no. Niedobrze jest z Nate'em. Wow. O, mamy kolesia. Tu mamy drugi skarb. Posążek Saraswati. Chyba tak się to czyta. Drugi skarb. <clears throat> To wchodzimy. Amunicja. Ha.
A, jasne, zamknięte. Zamknięte jak zawsze.
Co, trzeba przestrzelić. Cyk. Leć, Nate. Jest. A sam zginie. Mówiłem.
Karma to cud.
<clears throat> Dobra. Cyk. Nie gadać, tam na górę mamy się dostać. No to nieźle.
Dasz radę, Nate. Teraz skacz tu. Dobra. Dobrze, dobrze. Wchodzimy.
Nareszcie.
O kurde. Wow. Co jest? Aha. No i znowu się przenosimy.
Cześć. A, a, a. No i po grze wstępnej.
Możesz mi powiedzieć, co się do cholery dzieje?
Z kim? Z Flynnem?
Tak, mogłaś mnie ostrzec.
I przegapić wyraz twojej twarzy? Nieważne. Wiesz, wcale nie było łatwo cię odszukać.
I kto tu gada o byciu łatwym?
O, chyba nie jesteś zazdrosny. Zresztą nie zapominajmy, kto na kogo wpadł. Kochanie, nie, nie możesz być zazdrosny.
Moment, Chloe.
Jeśli dzięki temu poczujesz się lepiej, to moje stosunki z Flynnem są czysto zawodowe.
Poważnie?
No, głównie zawodowe.
No.
Kiedy połapałam się, że coś kombinuję, pomyślałam, że zechcesz wiedzieć, o co chodzi.
Jaki mamy plan?
Tak jak ustaliliśmy. Robimy skok, znajdujemy okręty i wiejemy ze skarbem.
Z Flynnem.
Mhm.
A potem?
A potem dzielimy go na trzy części i znikamy. Tym razem oboje. Mhm.
Rozumiem.
Do tego czasu nie może się o nas dowiedzieć.
Chyba wkurzy się, co?
Spokojnie, nic mu nie będzie. Zaufaj mi.
Elena by nie była zadowolona. A tymczasem przenosimy się znowu do przyszłości. Dasz radę, Nate. Wierzę w ciebie.
Czy nic nie ma? Pozostaje mi iść naprzód. Wow. Mm, to świetne. A to co? Istanbul cztery miesiące wcześniej.
Na pewno dasz radę?
Lepiej bym się czuł z bronią.
Nie będzie nam potrzebna.
Ot takie małe ubezpieczenie.
Flynn to zwykli strażnicy muzealni. Dokładnie znamy ich trasę. Odpręż się.
Odpręż. <laughs> Odpręż się. Siedziałeś kiedyś w tureckim więzieniu, stary. Jak nas złapią, to nas zamkną, a potem wywalą klucz. Wiesz o tym, prawda?
<laughs> Lepiej od ciebie.
Może ty lubisz takie rzeczy, ale ja nie. Nie stać nas na błędy.
To ich nie popełnimy.
Jesteśmy.
Tędy. A co zrobimy, jeśli zmienią patrole?
Wymyślimy coś od ręki.
Nie możemy błądzić po omacku.
Ja nie błądzę, improwizuję.
Tak to się nazywa?
Tak, umiem się dostosować.
Dostosować!
Ważny sukinsyn. Tam. I co ci mówiłem? Doszliśmy prosto do samiusieńkiego muzeum.
<laughs> Dokładnie tak.
Musisz mi bardziej zaufać, stary.
Okej, to ja idę tędy.
Pamiętajcie, ta wieża to nasza jedyna droga na wystawę. Ale nie zbliżymy się, póki świecą Jupitery.
Omawialiśmy to.
Tylko odetnij prąd, zanim dotrzemy na drugi dziedziniec.
Światła zgasną. W umówionym miejscu mam już samochód, a wy postarajcie się tylko wydostać w porę, okej?
Dobra.
Koniec gadki. Bierzmy się do roboty. Hm?
Chloe, do zobaczenia po drugiej stronie.
Nie mogę się doczekać.
Na pewno wiesz, dokąd idziesz?
Jak zawsze.
Dobra, w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego, cześć.